Mam dla Was omówienie drugiego filmu Kazimierza Kutza po Pułkowniku Kwiatkowskim, a mianowicie film Sól ziemi czarnej z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Film opowiada o drugim powstaniu śląskim, a konkretnie przedstawia historię siedmiu braci basistów, którzy zgodnie z nakazem ojca idą walczyć za wolność. Najogólniej tak bym to nazwał, za moment to rozwinę i wyjaśnię. Jednak główną postacią, którą śledzimy w większości scen, jest jeden z braci, Gabriel, grany przez Olgierda Łukaszewicza. On jest tutaj w centrum wydarzeń. I co mogę powiedzieć o tym filmie, jeśli chodzi o mój odbiór? Najdelikatniej rzecz ujmując, uważam ten film za przeciętny. Pomimo tego, że widać tutaj, jeśli chodzi o reżyserię Kazimierza Kutza i to, jak przedstawił drugie Powstanie Śląskie, wielką miłość do Śląska jako regionu, co nie może zresztą dziwić, ponieważ Kazimierz Kutz urodził się na Śląsku i wiele filmów poświęcił właśnie temu regionowi. Nazwałbym ten film takim listem miłosnym reżysera do regionu, w którym się urodził. Jest to też oczywiście jeden z trzech filmów. Oprócz tego omawianego przeze mnie, to jeszcze ten reżyser ma na koncie Paciorki jednego różańca i Perłę w koronie, których nie widziałem, więc o ich jakości według mnie nie mogę się wypowiedzieć. Te filmy mam do nadrobienia. I teraz o tym, dlaczego uważam ten film za przeciętny. Może będę mówił jeszcze mniej składnie niż to ma miejsce zazwyczaj, ale zacznę od tego, że jest to film nie tylko historyczny, nie tylko z bardzo dużym podglebiem dramatu obyczajowego, ale jest tutaj sporo poetyckości, no, która mnie gubi i to dosyć mocno. Jest sprawa na przykład tego, ilu z tych siedmiu braci tą historię przedstawioną w filmie przeżywa. Bo ja tego nie wiem na zakończenie filmu. Wiem, że w pewnym momencie zostaje ich czterech, ale co się z nimi dzieje, ja nie wiem. Cała historia kończy się tym, że rannego Gabriela przenoszą cztery kobiety na granicę Rzeczpospolitej Polskiej i film się na tym kończy. Mam wrażenie, że wtedy przebiega do niego dwójka jego braci. Ale czy rzeczywiście tak jest i czy jeszcze wokół niego nie ma innych jego braci w tym momencie? O tym nie mam pojęcia. I ten film ma kilka takich momentów, że dzieją się rzeczy, podczas których ja nie wiem za bardzo, co się dzieje. Jeśli chodzi o moment wcześniej, czyli moment, w którym Erwin Maliniok, dowódca całego oddziału, w którym są bracia basiści, grany przez Jana Englerta, rezygnuje z przywództwa tą kompanią, to ja nie wiem w tym momencie, co się dzieje później. Czy on zarządza odwrót, czy on zarządza atak na siły niemieckie? Ja nie wiem. Może nieuważnie oglądałem ten film, ale po prostu nie wiem. I to, że nie wiem, co się właściwie w tym momencie dzieje, jest zasługą Niekiedy chaosu reżyserskiego w tym filmie. Co chwilę niby coś się dzieje, ale do końca czasami nie wiem co. Gabriel raz jest w obozie powstańców, a zaraz jest w obozie niemieckim. Oczywiście wcześniej zdobywając niemiecki mundur i tak dalej, żeby mieszać się w tłum. Widać może, że to były też początki reżyserskie Kutza i nie do końca tu zagrał chyba przede wszystkim montaż, ale jest to tylko moje przypuszczenie. Nie jest to żaden pewnik z mojej strony, że na pewno tak było. To, czym na pewno ten film się broni, to role aktorskie. I tutaj naprawdę na uznanie zasługuje Olgierd Łukasiewicz, który poradził sobie bardzo dobrze jak na jedną z pierwszych swoich ról w karierze. Naprawdę wtedy był bardzo młodym aktorem i sądzę, że nie było dla niego łatwe zagrać już taką istotną rolę, bo pierwszoplanową, absolutnie pierwszoplanową w swojej roli. I pozostali aktorzy, którzy wcieli się na przykład w braci Gabriela, jak Jerzy Cnota, który zagrał Euzebina, basistę, czy Jerzy Bińczycki, który zagrał Bernarda. Co jeszcze oprócz gry aktorskiej jest najmocniejszym punktem? Już zauważalna ręka Kazimierza Kutza do mocnych i wybrzmiewających scen. Mi teraz przychodzą do głowy dwie. To jest scena pogrzebu polskiego oficera granego przez Olbrychskiego, który sam dezerteruje jakby ze swojej jednostki polskiej i przyjeżdża na Śląsk w celu pomocy powstańcom, jako jedyny z oddziałów polskich. I ten jego pogrzeb jest naprawdę jeszcze w akompaniamencie śpiewu mężczyzn w tej scenie, no to jest moc. A drugą sceną jest scena, w której mamy jakby wojnę pozycyjną między powstańcami a Niemcami i w pewnym momencie między okopami jednej i drugiej strony pojawia się kura. I obie strony wołają tę kurę z chęci oczywiście uzyskania pożywienia, bo nieustanna walka powodowała to, że bohaterowie nie mieli za bardzo czasu ani na jedzenie, ani na picie, czyli na podstawowe potrzeby człowieka. I tak jak mówię, ta scena z kurą, no ja ją zapamiętałem. Może trochę komicznie ona wygląda, miałem trochę ubaw oglądając ją, ale fakt faktem, że zapamiętałem ją. Co nie zdarzyłoby się raczej, gdyby Kutz nie miał kompletnie żadnej ręki do wybijających się scen. Otóż miał oczywiście. I pewnie w dalszej części swojej kariery reżyserskiej to potwierdzał. Mówię pewnie, no bo tak jak już powiedziałem na wstępie, z filmów Kutza oglądałem tylko Sól ziemi czarnej i Pułkownika Kwiatkowskiego, którego no zdecydowanie bardziej lubię niż ten film. No ale to też są różne gatunki filmowe. I to na pewno jest jedna z przyczyn, dla których no, za bardzo nie można porównywać tego filmu do filmu z Kondratem. Czy coś jeszcze? Na pewno na sam koniec muszę powiedzieć, że jest w filmie widoczna naprawdę duża niekonsekwencja w scenariuszu. Gdy w pierwszych scenach mamy jakby przygotowanie wysłania tych siedmiu braci przez ojca do walki w powstaniu, z przesłaniem takim, że mają walczyć o wolną Polskę. Ale pod koniec filmu jest scena, w której Gabriel pyta dowódcy Malinioka, Dlaczego Polacy nie przyszli nam z pomocą? Tak jakby to nastąpiło oddzielenie w ogóle narodowości śląskiej, jeśli mogę tak to ująć, bo za bardzo teraz nie mam innego słowa na nazwanie tego, to dlaczego w pierwszych scenach bohaterowie, bracia basiści mówią, że będą walczyć o Polskę? No chyba powinni mówić od razu, że walczą o Śląsk, jeśli już scenariusz miałby być konsekwentny, a coś tutaj się pokićkało. Logicznie rzecz biorąc. Z tego tekstu jestem pewien i tu się nie przesłyszałem. Pod koniec filmu jest bardzo zaakcentowana śląskość, a z początkiem filmu bardzo zaakcentowana jest jednak polskość. I ja tego rozdwojenia za bardzo nie rozumiem, co też bardzo wpływa na mój odbiór. No i nic, chyba to tyle. Muszę nadrobić filmy tego reżysera. Takie jest postanowienie, ale takie samo postanowienie mam z kilkunastoma, czy może nawet z kilkudziesięcioma innymi reżyserami, więc nie będzie to łatwe, ale spróbuję. Także Sól ziemi czarnej mógłbym tylko polecić tym, którzy lubią wariacje historyczne jako tło wydarzeń i osobom, które mieszkają na Śląsku i pochodzą z tamtego regionu. Sądzę, że ogólnie ten film cieszy się uznaniem najbardziej właśnie tam. I to by było na tyle dzisiaj. Do usłyszenia, do następnego razu. Cześć!